Bardzo fajnie. Akcja!
Czytanie jest bardzo ważne, dlatego że rozwija wyobraźnię. Niestety w dzisiejszych czasach dzieci coraz mniej czytają, coraz więcej używają elektroniki, która niestety tą wyobraźnię zastępuje. Dlatego czytanie jest niezwykle ważne, żeby właśnie rozwijać u dzieci wyobraźnię.
Czytam swoim dzieciom, bo lubię z nimi spędzać czas i lubię słuchać i patrzeć, jak działa ich wyobraźnia, jak odbierają dany świat, który jest przedstawiony za pomocą literek w książce.
Czytanie otula dziecko nie tylko miękkim głosem rodzica, tatusia czy mamy, ale także podczas niego dziecko może się dowiedzieć wielu rzeczy o świecie, bo pojawiają się pytania, na które jest właśnie wtedy czas, aby na nie odpowiedzieć.
Trzeba znaleźć czas na czytanie z dzieckiem, bo to jest czas, którego potem, jak dziecko dorośnie i samo nauczy się czytać, już nie nadrobimy.
Nie ma sensu przekonywać dzieci do czytania, trzeba pokazać dziecku, jak bardzo czytanie jest ciekawe, czyli czytać po prostu samemu.
Wspieram kampanię Tata Też Czyta, ponieważ u nas w domu czyta zarówno mama, jak i tata i uważam, że to jest bardzo ważne do budowania relacji.
Tato, wuju, dziadku, masz supermoc, o której być może nie wiesz. Jesteś bardzo ważnym źródłem postaw i nawyków, także czytelniczych. Czytaj więc z dzieckiem. Tata też czyta.